Druga edycja Pucharu Ligi Fanów. Tym razem mamy 72 drużyny, a nagrodą główną jest udział w finałach Pucharu Polski Play Areny 23 lipca na Stadionie Ślęzy.
Stadiony świata na boisku B, co za bomba!
Jest tutaj po prostu fantastyczna sceneria, piękna infrastruktura i można tutaj pochillować i poemocjonować się sportowymi rozgrywkami.
Taki puchar jest, fajnie, że Rafał tutaj też wychodzi do tych drużyn z niższych lig, z tego względu, że mają one możliwość rywalizacji na tym najwyższym poziomie z reprezentantami Polski, ale poziom jest wyrównany i widać, że wcale nie tak dużo dzieli te niższe ligi od tych najwyższych.
I gdzieś ten cały tłum sprawia, że ta atmosfera no, jest na pewno wyjątkowa i różni się od takiego typowego grania gdzieś tam na Orliku tylko paka na pakę, bo jeszcze jest cała ta otoczka, więc po pierwszej rundzie jesteśmy no, bardzo zadowoleni, jeśli o to chodzi.
To granie szóstkowe, no to jest inne granie niż na dużym boisku. To jest inna dyscyplina w ogóle. Pewno całkiem inne jest przygotowanie do tego sportu, bo to tak naprawdę jest troszkę inna dyscyplina jeszcze.
Jesteśmy młodą ekipą, tak naprawdę znajomi wszyscy z gimnazjum jeszcze sprzed kilku lat. Trzymamy się do tej pory i ta chemia, która jest pomiędzy nami w życiu realnym, przekłada się powoli na boisko.
Polecam każdemu, kto ma jakąkolwiek szansę, mini szansę, żeby się gdzieś pokazać przy trenerze czy przy komuś ze sztabu, no to naprawdę, jak widać, można się dostać do tej reprezentacji nawet z takich mniejszych turniejów, tak?
Najważniejsze, nie ma opóźnień, jakość jest organizacyjna, piłkarsko znów wysoki poziom i oby tak dalej, i oby następne edycje były tak samo fajne jak ta dzisiejsza.
Także trzeba uważać na każdego, to też jest super, że nie ma meczów takich, które kończą się pogromami, raczej wszystkie mecze są równe.
Ciągle jeszcze ten poziom trochę się podnosi, od relacji, od kamer WEO, ciągle jest coś nowego, to mega przyciąga, a dawne rzeczy po prostu dobrze, dobrze działają.
Chcemy zdecydowanie wygrać ten turniej i powrócić do zwycięskiej formy. I to taki trochę trening przed mistrzostwami, powiedzmy, tak, zaraz finały, więc mam nadzieję, że uda nam się tutaj wygrać.
Doszliśmy do finału i uważam, że w każdym meczu byliśmy lepsi od przeciwników, więc to nie był przypadek, że trafiliśmy do tej najlepszej trójki tego turnieju.
Postanowiliśmy nie kalkulować i po prostu grać w każdym meczu jak najlepiej. Mówimy, co ma być, to będzie. Super udało się i teraz musimy się organizować i na drugą wycieczkę będziemy jechać.